Wszystko w jednym miejscu. Patrzcie. Wszystko w jednym miejscu. Zobaczcie. Tutaj dwa następne. Tylko to jest bardziej zjedzone. <clears throat> Spójrzcie na to. Spójrzcie na tego. Ja grzybów już nie zbieram, bo już nie mam miejsca ani czasu na suszenie i siedzenie po nocach. Ale chciałem wam pokazać, że tu nie ma komu zbierać grzybów. Nie ma komu. Zaraz wam pokażę jeszcze jednego, jedno miejsce, gdzie byłem tydzień temu, ale chyba już nie znajdę. Zobaczcie, moi drodzy. Dwa następne. Wszystko się psuje, nie ma komu zbierać. Spójrzcie na to. Następny. Spójrzcie. Jeden tutaj stoi, a drugi tutaj. Zobaczcie, kochani, następny. Tutaj następny. Nie ma komu zbierać grzybów. Tyle tego jest. Spójrzcie tutaj, moi drodzy. Jeden. Spójrzcie. Następny. Następny popsuty. A to ich nie zbierałem ostatnio, jak tutaj byłem. Następny. Tutaj. Spójrzcie. O. Tutaj. Tu. Tu. Tutaj następny.
Kolos. Tam dwa. Spójrzcie. Rosną na pieńku. Następny. Następny. Tu. Tu. O, z tyłu za mną nie widziałem. Albo i widziałem. Tu stoi piękny. Drugi, nie zauważyłem go. Spójrzcie. Następny. Tutaj następny, zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj widziałem następne. Gdzie one są? Chyba tutaj. Zobaczcie. Następny. Następny. O nie, to muchomor. No, trójek. A, tutaj. No tą, za tymi choinkami powinny być następne. I już się rozglądam. O, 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 o. Piękny. Młodziutki. Idziemy dalej.
Przed nami jest kolos. Widać. Następny maślaczek. Dwa. I grzybki. Pójdziemy teraz tędy. I to jest malutki las. To jest malusieńki las. Proszę bardzo, jaki stoi. O, coś musiało go potrącić. Zobaczcie. Trzy sztuki. O, maślaczek. Tutaj ile popsutych. Następny. Tam stoi. O, tam stoi. Chcę wam pokazać, pokazać właśnie, ile tego jest. Tutaj stoi. O. Proszę bardzo. Następny. Następny. Przejdziemy się tędy do końca. I to przy samej ścieżce. Tutaj, o, proszę bardzo. Nie zauważyłem. Zobaczcie. Maślaczki. Kolosalna ilość. Następne. Spójrzcie na to. Co tu się dzieje? Raz, dwa, cztery, sześć. Zobaczcie.
Zobaczcie, ile tego jest. W jednym miejscu. Końca nie widać. A nie widać już koniec. Tutaj następne. Tutaj. Tu. Spójrzcie tutaj. Następny. Następny maślaczek. Maślaczek. Zobaczcie. O. Kozak. Maślaki. Zobaczymy tutaj dalej troszkę. Jeszcze. Pokazuję wam bez cięć, bez montażu, ile było grzybów. O, tam jaki stoi bydle. Kinga! Kinga! Zobaczcie. To wszystko bez cięć. Zobaczcie. Nic, pozdrawiam serdecznie. Już wiecie, ile jest grzybów na tym odcinku. Tam jest ulica, jak moja żona idzie. No trochę dalej, za żoną. Następny. Ile on ma? Następny. Jest, jest. Tego. Tak jak mówiłem, Norwedzy nie zbierają grzybów, to tego jest pełno. Kiedyś to może zbierali, ale teraz to spójrzcie. Następne dwa widzę. Piękne, młode. Trzy. Aż drzewo podnoszą.
I spójrzcie tutaj. Znowu dwa. Tylko oczywiście już nie są takie, jak powinny być, ale no niektóre są, niektóre nie. Ale jakby tak zbierał cały czas. Co dwa dni tutaj przyjeżdżał. Bo tak zauważyłem, że dwa dni tak trzeba dać im czasu. To Jezu, kochany. Jest to zbierać. Nic, idę zobaczę. O, tutaj trzysta metrów na dwieście. Więcej nie ma. Nawet nie ma dwustu. Ze stówę ma. Ale to jest przepiękne. Nic. O, tutaj. Nic, pozdrawiam.